Kurwa, na wicę bym tak.
Dobrze.
Przełamanie, kurwa!
Hyper i co?
Jestem dobry.
Ale no to kurwa, trzeba cię uruchomić, co ty kurwa jesteś jebnięty jakiś?
Ale ja tylko...
wiem, że
Ale zamknij pizdę już, kurwa!
A co tu Ej! Kurwa, już myślałem, że fiuta wyjmie.
Smoke schodzi w idealnym momencie. O tam Little Z co prawda kuca, ale ona taką rundę wygrywa, bo no Josie tutaj nie ma za bardzo pola manewru. Ona musiałaby idź na raz, co? Nie! To się wydarzyło! O matko kochana!
Jeden lewo przejdzie. Ja to flashuję zaraz. Flashuję?
Tak osy strzelił, nie? Szkoda, że w ręce nie gra.
Gra.
Czyżby jakiś ninja defuse? Nie, jeżeli to się stanie, to naprawdę będę bardzo zaskoczony. Bomba rozbrajana, niesamowite! Gabi wyskakuje! Co tu się dzieje? To jest wygrana runda przez Gabi!
Yeah, I'm playing Counter-Strike, that's right. Ale bym was wyjebał w to argentyńskie kakao, kurwa, naprawdę.
That's right.
Żartuję, tam koleżankę po prawej to może, ale to po lewej to nie ma chuja.
Chociaż teraz Danu wybiera się do bombsite'u. Oj, oj, to się może udać Danu. Poleciał smoke, broi paczkę na raz. I czyżby to miał być punkt dla Navi Javelin? Ta bomba będzie rozbrojona, niebywałe!
Srać zechciała, ona <laughs> wcześniej nawrzucała tych takich kurwa chusteczek, co się czyści te. Co się czyści tam kurwa monitor, możesz wyczyścić, lusterko możesz wyczyścić. I chłop poszedł kurwa, <laughs> zasrał kibel i wyjebało wszystko do góry. I wujek musiał odtykać, kurwa, to zasrane gówno. Gówno wyjebane tam. <laughs> Po całej łazience podchodzi, kurwa, i wujek musi tam odtykać, kurwa, ja <laughs> pierdolę. I chłop do niej mówi tak, już nigdy, już nigdy się u ciebie nie wysram, kurwa.
Smokuję rampę, może Tetris wyjść.
Jeszcze o. Leży. Na defaulcie dwóch. Jeszcze jeden. Ej, kurwa, panowie.
Nowe skiny, a chuj mnie interesuje nowa skrzynia, kurwa, ty. Jak ja chłopie nawet, ja grałem w CS-a, nawet grałem pro, ja nigdy nie wiedziałem, jakieś misje ludzie robią. Kurwa, jakie misje do chuja są w tym CS? Jakieś... Mówię, a ty masz operację, kurwa, rudego chuja? Jakiego kurwa, jaka operacja rudego chuja, ty? Ja nie wiem, o co chodzi z tymi operacjami, jakieś operacje, kurwa, operacje, skrzynki czy nie skrzynki, kurwa. Nigdy tego nie otwierałem do chuja, nawet nie wiem, o co chodzi, kurwa.
Izak, widzisz go.
No wiem, że go widzę.
Hi, Mika!
Co, kurwa? Sorry, Twitch Administration, co tu się dzieje, kurwa?
It's not Kevin De Bruyne. I know what Kevin De Bruyne looks. Rajo Nigga.
A, kurwa!